Rozmowy przy kawie, Krzysztof Bąk, dzień dobry. Dziś Państwa moim gościem Ireneusz Maciej Zmora, prezes Stali Gorzów. Dzień dobry, panie prezesie, witam serdecznie.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Panie prezesie, no rozmawiamy, już można powiedzieć, emocje opadły po finale w Tarnowie, srebrny medal po piętnastu latach. Wszyscy po cichu liczyli, że będzie to złoto po dwudziestu dziewięciu latach. Dla pana jako prezesa, może zacznijmy od tego nie sportowo, tylko dla pana jako dla Ireneusza Macieja Zmory, to był udany sezon?
W mojej ocenie tak. Najlepszy wynik sportowy Stali Gorzów od piętnastu lat, drugie miejsce w Polsce. Ciężko nie cieszyć się z takiego wyniku naszej gorzowskiej drużyny. Tym bardziej, że naprawdę niewiele nam zabrakło, aby zdobyć ten upragniony złoty medal. Wystarczyłoby, żeby Bartek Zmarzlik był w pełni sprawny i bylibyśmy dzisiaj mistrzami Polski.
No właśnie, wszyscy to podkreślają, że gdyby Bartosz Zmarzlik pojechał w tym finale, to obstawianie było na dziewięćdziesiąt procent na Stal Gorzów. Jeżeli Bartka Zmarzlika nie było, to każdy tak pięćdziesiąt na pięćdziesiąt z małą przewagą na Stal, no bo wiadomo, że inaczej też
Mhm. No prawdą jest to, że żużel to jest bardzo specyficzny sport, gdzie oprócz umiejętności sportowych trzeba mieć jeszcze sporo szczęścia. Nam tego szczęścia zabrakło, nie przystąpiliśmy do finału w pełnym składzie. Inaczej było w Tarnowie, ta drużyna miała trochę wcześniej problemy zdrowotne z zawodnikami, a na ten najważniejszy mecz mogła się przygotować i wystąpić w komplecie.
spieliśmy.
I ten kompletny skład zaważył o tym, że to złoto jest w Tarnowie, a nie w Gorzowie. Wystarczy spojrzeć na zdobycze punktowe juniorów gorzowskich i juniorów z Tarnowa i wiemy, czego tam zabrakło.
A kto zawiódł, panie prezesie? No bo wszyscy podkreślają kapitan.
Nikt nie zawiódł. Zdobyliśmy srebrny medal i jest to wielki sukces, więc nie możemy mówić o tym w kategoriach tego, że ktokolwiek zawiódł. Możemy sobie zadać pytanie, dlaczego nie ma tego złota, czego zabrakło. Myślę, że powinniśmy powiedzieć jedną bardzo ważną rzecz. W sporcie, w tym również w żużlu, wygrywa zawsze drużyna. Jeżeli przegrywa, to przegrywa drużyna. Jeżeli któryś z zawodników ma słabszą dyspozycję, pozostali mają obowiązek go zastąpić. I tutaj nie ma znaczenia w tym momencie, czy ich punktów zabrakło. Zabrakło punktów, które miała zdobyć drużyna i dlatego tego złota nie ma. I zabrakło oczywiście Bartka, który był kontuzjowany.
Ale niedosyt pozostaje, prawda? Ja oglądałem mecz finałowy w Tarnowie w telewizji i kamery telewizyjne pokazywały pana prezesa, czy honorowego prezesa Władysława Komarnickiego. No nie było tej takiej radości.
No, idea sportu polega na tym, że jedzie, jedzie się zawody, rozgrywa się imprezy po to, żeby je wygrywać, więc nie po to jechaliśmy do Tarnowa, żeby patrzeć, jak Tarnów zakłada na szyję złote medale, a my mieliśmy im klaskać.
No wiadomo, że
Jechaliśmy tam po to, by stanąć na najwyższym podium rozgrywek ligowych. Nie udało się. Jesteśmy my bardzo zadowoleni z tego, że jesteśmy drugą ekipą w Polsce, że zdobyliśmy dla Gorzowa srebrne medale. Najlepszy wynik osiągnęliśmy po piętnastu latach przerwy. I z tego trzeba się cieszyć. Pewnie, że zabrakło tej kropki nad i, ale mam nadzieję, że będziemy na tą kropkę nad i czekać dużo krócej niż Polska czeka na zwycięstwo nad Anglią w piłkę nożną.
<laughs> Dobre, dobre. Panie prezesie, a właśnie, kropka na D, złotego medalu nie ma, ale jest ten srebrny i to jest też ogromny sukces. I tak jak większość podkreśla, przed sezonem to chyba każdy kupiłby to w ciemno, prawda?
Przed sezonem było już widać, że jednak powstaje w Tarnowie Dream Team, świetna drużyna bez słabych punktów i wszyscy w ciemno obstawiali, że tam będzie właśnie mistrzowski tytuł. Przebieg rundy zasadniczej pokazał też, że to drużyna z Tarnowa w przekroju całego sezonu jest tą najlepszą drużyną. Chcieliśmy spadać im tego psikusa i zabrać ten złoty medal. Naprawdę niewiele zabrakło.
Ale cieszymy się ze srebra. Ze srebra.
Bardzo się z tego cieszymy, bo jest to naprawdę dosko-, jest to doskonały wynik sportowy, nieosiągany przez wiele lat w Gorzowie.
piętnaście lat, no to jest szmat czasu. Panie prezesie, jakie plany macie na przyszłość? Na najbliższy sezon, na najbliższy rok.
Nie ukrywam, że mocno tam krępuje ręce brak regulaminu. Mam nadzieję, że on w ciągu najbliższych dwóch tygodni będzie już nam wszystkim, nam wszystkim znany.
No właśnie, bo już miał być...
No w tej chwili nad propozycjami zmian w regulaminie pracuje zespół powołany przez prezesa P Z M O T U Andrzeja Witkowskiego. Ten zespół do końca tego tygodnia, o ile się nie mylę, lub w pierwszych dniach kolejnego tygodnia ma przedłożyć prezesowi Witkowskiemu propozycje zmian. One zapewne trafią do klubów celem zaopiniowania i dopiero po tym, jak mniemam gdzieś w połowie miesiąca listopada, będziemy się mogli spodziewać regulaminu rozgrywek na kolejny rok. Do tego czasu jest to bardzo trudna sytuacja, ponieważ nawet gdybyśmy chcieli z zawodnikami rozmawiać, to my nie wiemy, jakie będą obowiązywały przepisy, w szczególności jeżeli chodzi o liczbę zawodników z Grand Prix w drużynie oraz jeżeli chodzi o K S M. Czy on będzie na poziomie czterdziestu jeden, tak jak w tym roku, czy go w ogóle nie będzie, czy będzie na przykład niższy, bo podpiszemy kontrakty z zawodnikami i nagle się okaże, że ci zawodnicy nam nie pasują do drużyny i będzie duży, duży problem. Tak czy inaczej, pracujemy nad tym, aby stworzyć drużynę na przyszły sezon, która będzie mogła realnie zawalczyć o miejsce w pierwszej czwórce rozgrywek, bo doskonale wiemy, że jak już drużyna znajdzie się w pierwszej czwórce rozgrywek, to wtedy każde rozstrzygnięcie jest możliwe.
Panie prezesie, a jeżeli chodzi właśnie o te zmiany regulaminu, jakie są na dzień dzisiejszy najprawdopodobniejsze zmiany, które mogą nastąpić? K S M?
Najprawdopodobniejsza zmiana to jest taka, że będzie górny limit K S M-u. Na tą chwilę dominuje stanowisko, że będzie to K S M czterdzieści jeden, czyli niezmieniony rok do roku. Jest też bardzo prawdopodobne, że nie będzie żadnego limitu na zawodników z Grand Prix, dlatego że uznano, iż wyznacznikiem siły drużyny nie jest liczba zawodników z Grand Prix, tylko maksymalny limit K S M.
Jest też pomysł na to, żeby zmniejszyć ligę z dziesięciu drużyn do ośmiu, chociaż tutaj są też bardzo podzielone zdania. A pozostałe przepisy to będą już takie kosmetyczne, regulaminowe niuanse. Tutaj można się spodziewać każdych rozstrzygnięć.
Jeżeli K S M zostanie, jeżeli nie będzie limitu zawodników Grand Prix, to są dobre informacje dla Stali?
I jeszcze jedna informacja, która prawdopodobnie będzie potwierdzona, to jest taka, że nie będzie przepisu mówiącego o tym, że junior, który ma K S M cztery lub wyższy, będzie musiał jeździć na pozycji seniora. Tego przepisu, z tego co wiem, nie będzie i tu jest zgodność z wszystkich stron. Tutaj jakby sprawą drugorzędną jest to, czy w naszej ocenie te propozycje zmian regulaminowych są dla Stali dobre, czy są złe. Najważniejsze jest to, żeby one w ogóle były, te regulaminy, żebyśmy mogli w końcu ruszyć z miejsca.
No tak, no bo na razie stoicie, nie wiecie co...
Nawet gdybyśmy usiedli do stołu z zawodnikami i rozmawiali z nimi o warunkach kontraktu, no to my nawet nie wiemy, czy będziemy mogli ich zakontraktować, czy jakieś przepisy nam tego nie wykluczą.
A personalnie możemy mówić o nazwiskach? Kto zostaje w Gorzowie, kto odchodzi?
Personalnie możemy powiedzieć tylko tyle, że ważne kontrakty mają juniorzy gorzowscy na czele z Bartkiem Zmarzlikiem.
A jaka sytuacja zdrowotna Bartka? Może pan prezes powie coś więcej nam.
Bartek bardzo szybko wraca do zdrowia. <laughs> To może zabrzmi trochę śmiesznie, ale uczy się od nowa chodzić. W tej chwili Bartek porusza się już bez kul. Niestety jednak nie chodzi jeszcze płynnie, tego musi się nauczyć. On jest troszkę w gorącej wodzie kąpany, także już nie jest w stanie usiedzieć w domu. Już jeździ kładem, próbuje także jeździć na motorze crossowym.
To coś wiem, tak...
Co, coś dziwne chodzić jeszcze, musi, musi się uczyć chodzić, a jednocześnie już jeździ na motocyklu i na kładzie. Myślę, że tutaj nie będzie żadnego problemu z Bartkiem, żeby wrócił do pełnej dyspozycji zdrowotnej i mam nadzieję, że podejmie treningi w mniejszym czy większym zakresie razem z drużyną już od pierwszego grudnia.
No, jest młody, jest ambitny, no i...
I oby to go nie zgubiło, bo jednak mimo wszystko, jeżeli jest tak poważny uraz jak złamanie kości udowej, to swoje trzeba odczekać, żeby się te kości dobrze zrosły, ale jest pod stałą opieką medyczną i mam nadzieję, że żaden nieprzewidziany wypadek z Bartkiem się nie przytrafi.
Panie prezesie, bo nieoficjalnie mówi się o tym, że Stal Gorzów opuści Tomasz Gollob.
Media żyją z sensacji i nie inaczej jest w tym przypadku. Wiele spekulacji na temat zmian kadrowych, a w szczególności Tomka Golloba, bo jest to mimo wszystko żywa historia polskiego żużla, która cieszy nas, gorzowskich kibiców, od pięciu lat. Wiele klubów jest zainteresowane pozyskaniem Tomka Golloba. Fakt jest taki, że wszystkim zawodnikom wygasły kontrakty i każde rozwiązanie jest możliwe.
Tylko trzeba znać regulamin.
Tylko trzeba znać regulamin, żeby z zawodnikami usiąść i o składzie porozmawiać.
Panie prezesie, powiedział pan o tych mniej więcej planach, że no, na razie nie wiecie tak naprawdę, jaki będzie ten przyszły rok. A żeby to była ta czwórka, później każde rozwiązanie jest możliwe, tak?
Taki jest pomysł na tą drużynę. Stoimy przed dużym dylematem przy konstruowaniu tego składu, ponieważ drużyna, którą mieliśmy przed tym sezonem, to była drużyna tak naprawdę zawodników niechcianych w różnych klubach. Oczywiście za wyjątkiem Tomasza Goloba. No, Krzysiek Kasprzak, pod którą drogę pokonał przez Leszno do Tarnowa, trafił do nas. Te kluby nie zabiegały o niego. Podobnie było z Zagarem, podobnie było z Iversenem, podobnie było z Jensenem, który odszedł z Torunia. Dopiero ci zawodnicy głodni sukcesu tutaj w Gorzowie odbudowali się i nas wszystkich cieszyli swoją doskonałą jazdą i dzięki ich postawie zdobyli medal srebrny. No i teraz też są dylematy, czy ci zawodnicy będą w stanie pogodzić starty w ligach zagranicznych, starty w lidze polskiej, do tego dojdą jeszcze starty w zawodach cyklu Grand Prix. To bardzo utrudni pracę Piotrkowi Paluchowi, chociażby ze zorganizowaniem treningów przed meczem ligowym. I pytanie jest tego typu, czy nie rozejrzeć się za kilkoma zawodnikami, którzy są dzisiaj w takiej sytuacji, w jakiej byli nasi zawodnicy rok, rok temu.
Przed sezonem.
Tacy, którzy są niespełnieni, głodni sukcesu i zechcą serce na torze zostawić.
No właśnie, i wyjadą, wyjadą po zwycięstwo.
Ale to są takie dylematy właśnie i nad nimi dyskutujemy, nad nimi rozmawiamy i ciągle mamy ręce skrępowane brakiem regulaminu.
Ja rozmawiałem przed bodajże po pierwszym chyba meczu finałowym właśnie z trenerem Piotrem Paluchem i on mówi, że on siedzi, jeżeli są zawodnicy jeżdżą w ligach zagranicznych i na, na pewno nie tylko Piotr Paluch, ale na pewno pan i cały sztab szkoleniowy i najwierniejsi kibice Stali, że siedzą i się modlą, żeby się nic nie stało po prostu temu zawodnikowi jadąc gdzieś tam w Anglii, tak?
No taki to jest sport, więc tutaj nie możemy nigdy wykluczyć tego, że nie dojdzie do jakiegoś urazu zawodnika. Oni jeżdżą w kilku różnych ligach, w różnych imprezach, w różnych turniejach. Jeżeli to się wydarzy w poniedziałek czy we wtorek, to jeszcze jest jakiś czas dla sztabu medycznego, żeby coś z tym zrobić. Jeżeli to się wydarzy w sobotę, to po pierwsze nie ma czasu, a po drugie, jeżeli to się już dzieje na Grand Prix, to się dzieje to z jakimś czołowym zawodnikiem i to jest duży problem. Duży problem, jak później zmontować drużynę. Składy są podane, trener nie ma możliwości zrobienia roszady w składzie. Z jednej strony bardzo fajnie, super. Siedzimy w sobotę przed telewizorami, oglądamy Grand Prix, cieszymy się, jadą zawodnicy gorzowskiej Stali, zwyciężają ci zawodnicy, a z drugiej strony drżymy o to, czy w niedzielę będą wszyscy zdrowi na czas.
No właśnie, bo o wypadek szczególnie, bo żużel jest sportem mocno urazowym.
No taki urok tego, urok tego, tego sportu, ale z drugiej strony, no jeżeli chcemy mieć jakieś wyniki na arenie krajowej w rozgrywkach ligowych, to też musimy mieć zawodników, którzy się liczą na arenie międzynarodowej i tutaj koło się zamyka.
czwartego listopada na placu przy katedrze powitanie, można powiedzieć, takie podsumowanie, prawda, srebrnego medalu. Jak to będzie wyglądało?
Będziemy mieli czwartego listopada pod katedrą spotkanie z kibicami. Stal Gorzów w tym roku zdobyła medal srebrny, za to gorzowscy kibice zdobyli medal złoty. Najliczniej dopingowała właśnie publiczność w Gorzowie. Za to bardzo kibicom dziękuję i, i gratuluję tego, bo to jest super wyczyn, bo mieliśmy naprawdę doskonałych rywali. Jednak to gorzowscy kibice są tymi najlepszymi kibicami w kraju. czwartego listopada na Placu Katedralnym o godzinie osiemnastej rozpocznie się impreza powitania medalistów Mistrzostw Polski. Będzie się składała impreza z trzech części. Na początku będzie część artystyczna, później będzie ta część właściwa, będzie powitanie naszych medalistów. Zabraknie tylko i wyłącznie jednego zawodnika, Mikkela Jepsena Jensena, który w tym czasie przebywa, on już w zasadzie dzisiaj przebywa w Argentynie, gdzie szykuje się do dwóch ostat-, ostatnich turniejów o tytuł indywidualnego mistrza świata juniorów. Będzie też z nami Bartek Zmarzlik, który jeszcze nie ma srebrnego medalu i właśnie wtedy ten medal będzie jemu przekazany. I część ostatnia, część trzecia tego spotkania, to, to jest, to jest część, kiedy kibice będą mogli od naszych zawodników uzyskać autografy na gadżetach, z którymi przybędą.
No właśnie, panie prezesie, bo niektórzy mówią, dlaczego tak późno?
Wynika to tylko i wyłącznie z tego, że kalendarz rozgrywek w Anglii bardzo się przeciągnął. Tam cały czas startowali nasi zawodnicy, przede wszystkim Krzysztof Kasprzak, Nils Christian Iversen i wcześniej wspomniany Mikkel Jepsen Jensen. Uznaliśmy, że organizowanie takiej imprezy bez udziału tych trzech zawodników mija się z celem. Zapadła decyzja o tym, że zrobimy to czwartego listopada. Też nie ma kompletu, ale na szczęście brakować będzie tylko jednego zawodnika.
I to może być taki dzień, że czwartego listopada po raz ostatni na przykład w Gorzowie jako w barwach Stali zobaczymy niektórych zawodników, bo wszystko
Niestety to jest taka sytuacja, że mogę powiedzieć, że chyba z całą pewnością takiego składu już nie zobaczymy, bo prawdopodobne jest utrzymanie K S M-u czterdzieści jeden i utrzymanie tego składu, tego, tego K S M-u wyklucza z naszej drużyny przynajmniej dwóch zawodników.
czołowych.
Dwóch zawodników z pierwszej piątki seniorskiej.
Panie prezesie, dla pana to był też dobry rok, bo kiedy objął pan prezesurę, drużyna zdobywa srebrny medal.
To zawsze jest bardzo miłe, jeżeli zdobywa się ten medal z drużyną, w takich czy w innych okolicznościach, ale jest ten medal, to jest bardzo ważne. Ja bym tutaj chciał przypomnieć, że aby dojść do tego finału w Tarnowie, należało pokonać długo, dużo, dużo dłuższą drogę niż tą, którą ja pokonałem od miesiąca e, chyba września czy sierpnia, kiedy e, otrzymałem tą nominację. E, bo pamiętajmy, że drużyna się tworzy, e, tak jak dzisiaj mamy, w październiku, w listopadzie roku poprzedzającego. W tym czasie prezesem e, zarządu był Władysław Komarnicki, który współtworzył tą drużynę. W zarządzie byli również jako wiceprezes do spraw sportowych pan Maciej Mularski i pan Mirek Maszoński.
I to ten zarząd w składzie sześcioosobowym z obecnymi jeszcze dzisiaj panem Przemkiem Buszkiewiczem i Cezarym Kornieńczukiem, to ta, ta cała szóstka tak naprawdę jest autorem tego medalu srebrnego. To nie tak, że się przychodzi na gotowe w sierpniu, we wrześniu, robi się klik i już, i już jest medal. To jest praca całego sześcioosobowego zespołu, który, który był w zarządzie oraz wielu innych osób. No przecież tak naprawdę rozmawiamy teraz o tym sezonie, a zupełnie nie wspominamy o trenerze drużyny Piotrze Paluchu. Piotrek wykonał ogromną pracę, wykazał się determinacją w wielu różnych miejscach. Przede wszystkim jego upór i konsekwencja przy tym, żeby przygotować taki tor, który jest atutem dla całej drużyny. Mimo tego, że zawodnicy często mieli różne zdania, Piotrek konsekwentnie przy tym trwał i jak pokazuje życie, opłaciło się. Nie można też nie wspominać o kierowniku drużyny Krzyśku Orle, który cały czas razem z Piotrkiem Paluchem w parze pracowali, podejmując ciężko, często trudne decyzje personalne, kto ma jechać, jaka obsada biegów nominowanych. Więc tutaj to jest, to jest sukces całego zespołu, bo, bo można by tak bez końca wymieniać. Nie byłoby też tego sukcesu, gdyby nie kibice, którzy nas wspierali. Nie byłoby tego sukcesu, gdyby bardzo liczna rzesza sponsorów, która z własnych środków włoży na to, abyśmy mogli się cieszyć, cieszyć sportem żużlowym. No i oczywiście też musimy wspomnieć o tym, że korzystamy z miejskiego stadionu wybudowanego za miejskie pieniądze przy wsparciu naszego samorządu, więc to jest tak naprawdę sukces wszystkich nas. Stal Gorzów nie jest niczyją prywatną własnością, to nie jest ani, ani własność zarządu, czy jak niektórzy twierdzili wcześniej, prezesa Komarnickiego. Stal Gorzów jest dorobkiem wielu pokoleń gorzowian, a naszym zadaniem, zadaniem zarządu jest tak zarządzać klubem, żeby ta Stal Gorzów mogła nas cieszyć jak najdłużej.
Ale od kilku lat właśnie to wasza ciężka praca całego zarządu, na którego wtedy czele stał Władysław Komarnicki, no ale pan wchodził i wiele właśnie innych osób, o których pan wspomniał. E, wasz ten upór, tak? Ta wasza praca do, dała to, że w końcu mamy srebrny medal.
My czujemy na plecach tę odpowiedzialność, która została nam nałożona jako zarządowi Klubu Żużlowego Stal Gorzów. Tak, to wymaga wiele poświęcenia, nie tylko ze strony osób zaangażowanych, ale też i ze strony najbliższych, ze strony rodzin, bo my naprawdę rzadko jesteśmy w domu. No nie ma jakich, jakichś regulowanych godzin pracy. Weekend wcale nie oznacza, że jest wolny, a wręcz przeciwnie. Więc tutaj też należy podziękować i, i naszym najbliższym, którzy wykazują się olbrzymią dozą tolerancji.
No właśnie, panie prezesie, pan mówi, że czujecie tę odpowiedzialność na, na plecach, no bo odpowiedzialność jest za klub, który jest no, legendą i ikoną tego miasta, prawda?
Jest to olbrzymia odpowiedzialność. W tym roku klub obchodzi swoje sześćdziesięciopięciolecie. Planujemy jeszcze zorganizować jakąś galę przy tej okazji. Planujemy również wydanie książki Może nie przy tej okazji, ale do końca tego roku, która opisze czterdzieści lat historii Stali Gorzów, a jeżeli wszystko uda się nam pozapinać, to w przyszłym roku będzie druga, drugi tom tej książki, która dokończy ten okres do dnia dzisiejszego, która zakończy tą, ten okres rokiem dwa tysiące dwunastym. Historia Stali Gorzów jest bardzo bogatą historią i ją trzeba pielęgnować, o nią trzeba dbać. Nie możemy pozwolić na to, żeby ona nam gdzieś zginęła.
Panie prezesie, pan spotyka się z innymi prezesami klubów sportowych z Gorzowa. Oni nie, nie, nie traktują pana z taką zazdrością, że pan jest prezesem no, największego i najlepszego klubu w mieście.
Ciężko mi powiedzieć, jak oni mnie traktują. Spotykam się z niektórymi prezesami klubów sportowych, a przede wszystkim klubu piłkarskiego Stilon, z którymi kiedyś grałem razem w piłkę. Wystarczy sobie przypomnieć, w którym miejscu Stal Gorzów była jeszcze lat temu kilka, żeby zobaczyć, jaką drogę ten klub przeszedł. Ja mam nadzieję, że i również inne kluby w Gorzowie w niedługim czasie będą mogły się też cieszyć z tak dużej popularności, która przede wszystkim jest pokazywana poprzez frekwencję na trybunach, bo to kibice zaświadczają o tym, czy dana dyscyplina jest popularna, czy ona jest w mieście potrzebna i, i mile widziana. Nasi kibice zaświadczają o tym, że żużel jak najbardziej w naszym mieście będzie gościł przez długie lata.
No właśnie, ja to na przykład obserwuję też, ja pochodzę, ale mieszkam, pochodzę z Drezdenka, mieszkam w Gorzowie. No, mnóstwo moich znajomych to po prostu święto, kiedy jest mecz w Gorzowie. No tutaj samochody dwudziestką dwójką, jeden za drugim. Wszystko na Kwiatową.
I to nas bardzo cieszy, dlatego że my chcemy też, aby Stal Gorzów miała nie tylko jakby swoje oddziaływanie w samym mieście Gorzowie, ale też i, i w regionie. Zachęcamy też mieszkańców Szczecina i okolic północy Polski do tego, aby na nasz stadion przyjeżdżali. Mam nadzieję, że to, to, co my w tej chwili wykonujemy w klubie, tą pracę, którą wykonujemy, ona jest dobrze odbierana na zewnątrz. Tu wrócę jeszcze raz do kibiców. Jakby frekwencja zaświadcza o tym, że w dobrym kierunku zmierzamy i aby nam starczyło determinacji i uporu, żeby iść dalej.
To jeszcze kilka słów o innych właśnie sportach, bo powiedział pan, że ma często kontakt z prezesami Stilonu Gorzów. No Stilon jest teraz w czwartej lidze, ale idzie jak burza. Minimalne wygrane to po cztery zero. Myśli, liczy pan na to, że Stilon się odbuduje i wróci, wróci, no nie mówimy do ekstraklasy, tak, ale na zaplecze na przykład.
Życzę wszystkim gorzowskim klubom jak najlepiej, aby im te wyniki sportowe jak najbardziej sprzyjały. A jeżeli chodzi o Stilon Gorzów, jako ciekawostkę powiem, że też zagrałem kilka meczów w barwach Stilonu jako zawodnik Stilonu. Uważam, że Stilon od lat był najlepszym klubem piłkarskim w tej części, może nie Polski, ale w województwie lubuskim.
I w mojej ocenie Stilon nie powinien być w czwartej lidze, bo to nie jest dla niego miejsce, nawet nie powinien być w lidze trzeciej, tylko powinien grać wyżej.
To będzie wyżej. To z, z tym chyba wszyscy się zgadzają.
Tak jest.
Na razie Stal w najwyższej klasie rozgrywkowej i gorzowskie koszykarki. Liczymy na to, że inni zaczną wracać.
No miejmy na to, na to nadzieję. No niestety dzisiaj <laughs> mamy tak sport skonstruowany, że dzisiaj sport to są pieniądze.
Komercja.
Nie ma dzisiaj możliwości osiągnięcia wysokiego wyniku sportowego bez pieniędzy i to od tego, jak pracuje zarząd, będzie zależało, w którym miejscu będzie dana dyscyplina.
Panie prezesie, to jeszcze jak pan jest miłośnikiem i grał pan w barwach Stilonu, grał pan w ogóle w piłkę nożną, jest działaczem klubu żużlowego, prezesem największego klubu. Nie żal panu, że właśnie ci kibice tutaj gorzowscy, kibice Stilonu, no oni bardziej są tacy antynastawieni właśnie do Stali Gorzów.
Duży ból mi to sprawia, to nie ukrywam tego, bo to jest coś dla mnie nieracjonalnego, żeby w tak małym mieście istniały zwaśnione do siebie grupy kibiców. Uważam, że my wszyscy powinniśmy być kibicami gorzowskimi, kibicować gorzowskim klubom i gorzowskiemu sportowi. Mam nadzieję, że za jakiś czas to się zmieni, że uda się te relacje między kibicami jakoś uporządkować i ucywilizować, bo one są w tej chwili dzikie, trzeba powiedzieć wprost, są dzikie relacje. Pamiętam takie czasy, kiedy zawody żużlowe były opóźniane, dlatego że kibice ze Stilonu przechodzili na mecz na Śląską. Wtedy jeszcze chyba Krzysiu Hołyński informował kibiców o tym, że zawody odbędą się trochę z opóźnieniem, bo nie wszyscy jeszcze doszli. Chciałbym, żeby te czasy do nas wróciły i mam nadzieję, że udało się już zapoczątkować z zarządem Stilonu jakieś pierwsze działania w tym kierunku. Mam nadzieję, że uda się to dalej kontynuować, aby te relacje, no bądź co bądź, mieszkańców Gorzowa, bo to, czy kibicujemy Stilonowi, czy, czy Stali, nie ma większego znaczenia. Jesteśmy wszyscy mieszkańcami jednego miasta, żeby to w końcu jakoś uporządkować i ucywilizować.
No właśnie, żeby na przykład kibic Stali mógł spokojnie pójść, bo znają się niektórzy personalnie, ktoś wie, że jest kibicem Stali, ale chce pójść na mecz piłki nożnej, no i żeby tam mógł czuć się też bezpiecznie, tak?
I byłoby bardzo dobrze, bo to jest normalna sprawa, jeżeli jesteśmy na imprezach rangi jakiejś międzynarodowej. Chociażby ostatni mecz Polska-Anglia. Osobiście byłem na tym meczu, nawet dwa dni spędziłem, bo pierwszego dnia był basen narodowy. Przed tym meczem spotkaliśmy się z kibicami angielskimi, świetnie się bawiliśmy przez kilka godzin w jednym, w jednym z pubów. Później poszliśmy na zawody, niestety tam już były strefy oddzielone, ale nic nie stało na przeszkodzie, że mimo tego, iż kibicujemy dwóm różnym drużynom, żebyśmy spędzili wspólnie ten czas.
Też i bywam na innych imprezach, też na przykład na jednym z meczy Bundesligi, na Hercie Berlin, która grała z Borussią Dortmund. Ci kibice wychodzą z stadionu, nawzajem z sobą się mieszają, przenikają się nawzajem, kibic, każdy kibicuje swojej drużynie, ale bawią się razem. I to jest normalne. To, co jest w tej chwili w Gorzowie, to jest po prostu patologia.
No ale tak jest w większości, ja patrzę tak na piłkę nożną, bo ona jest jakby, wychowałem się w Drezdenku, więc bliższa mojemu sercu, ale to właśnie piłka nożna jest, ma tych chorych, można powiedzieć, w większości kibiców.
No niestety piłka nożna w tym, w tym dominuje, ale są takie przykłady jak na przykład Liga Angielska, kiedy udało się tą patologię wyrzucić ze stadionu i te relacje między kibicami uporządkować. W Niemczech zrobiono to samo i myślę, że nadszedł czas najwyższy, aby to w Polsce zrobić.
No ja też liczę na to, pan wspomniał mecz Polska-Anglia, byłem na meczu Mistrzostw Europy Polska-Rosja i to, co zobaczyłem w zachowaniu naszych kibiców, pseudokibiców polskich i pseudokibiców rosyjskich, no to jak na razie myślę, że musi jeszcze wiele wody w Warcie upłynąć, żeby to się zmieniło.
No ale to z kolei ja panu powiem, że też byłem na meczu Mistrzostw Europy, na meczu otwarcia Polska-Grecja i akurat zachowanie kibiców polskich i kibiców greckich było bardzo, ale to bardzo pozytywne. I ci kibice też nawzajem się przenikali, rozmawiali z sobą, wymieniali gadżety narodowe. Nie można było im niczego zarzucić.
No, ale mówimy o pseudokibicach Polski, Rosji, bo tu jeszcze, wie pan, te antagonizmy.
Są pewne grupy, nad którymi trzeba popracować.
Panie prezesie, czego życzyć panu, czego życzyć zarządowi, czego życzyć zawodnikom Stali Gorzów w roku, na rok dwa tysiące trzynasty?
Przede wszystkim e, chciałbym, aby ten rok, który, ten rok sportowy, który jest przed nami, dał nam wszystkim mnóstwo niezapomnianych wrażeń sportowych. Ja nie mówię o medalach, o ich kolorach, tylko niezapomniane wrażenia sportowe, bo to one zostają na lata w naszej, w naszej pamięci. Trzeba życzyć tego, aby ten sezon odbył się w zdrowej, sportowej rywalizacji, przede wszystkim zdrowej, żeby ci chłopcy, którzy często ryzykują swoim zdrowiem, przejechali szczęśliwie sezon i abyśmy się wszyscy uśmiechnięci spotkali mniej więcej o tej samej porze na zakończenie kolejnego sezonu.
Finansowo ten rok będzie dla was dobry?
Czas pokaże. Niestety finansowo idą bardzo trudne czasy. Ten kryzys odczuwają już wszyscy. Ale mam nadzieję, że mimo wszystko uda nam się dobrze zakończyć ten sezon, bo on jeszcze nie jest dla nas zakończony finansowo i przygotować się do kolejnego sezonu tak, abyśmy nie musieli drżeć o przyszłość żużla w mieście.
Trzymamy za to kciuki, trzymamy kciuki, tak jak pan wcześniej powiedział podczas naszej rozmowy, żeby Stal była w czwórce, bo później wszystko jest możliwe. A już widelec nie będzie po dwudziestu dziewięciu, a po trzydziestu latach ten gold.
Na zwycięstwo nad Anglikami czekamy już trzydzieści dziewięć lat i trochę jeszcze poczekamy. Więc ja mam nadzieję, że będziemy czekać krócej na ten złoty medal.
I te, tego życzę panu, państwu oczywiście, wszystkim nam, e, miłośnikom e, gorzowskiej Stali. Dziękuję bardzo, panie prezesie, za przybycie do studia.
Dziękuję bardzo.
Ireneusz Maciej Zmora, prezes Stali Gorzów, był państwa moim gościem. Jeszcze raz dziękuję, życzę panu miłego dnia, państwu również. Krzysztof Bąk, do zobaczenia.